Są formy, jak rozumiem, dyskryminacji pozytywnej, czyli wyrównywania szans. Nie, jest coś takiego jak dyskryminacja pozytywna, czyli to są programy, które mają na celu pewnie wyrównywanie szans, ale nie znam szczegółów.
Dyskryminacji pozytywnej?
Słuchajcie, zobaczyłem w necie taki filmik i postanowiłem sam spróbować narysować coś takiego.
Nie będzie poparcia dla podniesienia wieku emerytalnego i dla równości wieku emerytalnego, no bo jak mówimy o równości, to właściwie moglibyśmy też mówić o obniżeniu być może dla mężczyzn. Pewnie ta debata kiedyś wróci, bo ona jest nieunikniona, ja to mówię otwarcie.
Słuchajcie, macie czasem tak, że budzicie się rano, odpalacie internet i zastanawiacie się, czy to jeszcze Polska, czy już jakiś psychiatryk bez klamek? Bo ja mam tak ostatnio codziennie, naprawdę. Czasami mam wrażenie, że biorę udział w jakimś chorym eksperymencie społecznym, gdzie władza sprawdza, ile absurdu jesteśmy w stanie przełknąć, zanim nam żyłka pęknie. Jesteście na kanale, A to ciekawe, a dzisiaj pochylimy się nad najnowszym wywiadem jednej z najwybitniejszych Polek w historii naszego kraju. A konkretniej chodzi o panią Kotulę, która w ostatnim wywiadzie powiedziała coś tak absurdalnego, że aż ciężko uwierzyć, że to działo się naprawdę. Nim jednak przejdziemy do tego cyrku, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo jeśli tego nie zrobicie, to może się okazać, że będziecie musieli przejść na wegetarianizm albo jeść robaki, a to wszystko dla dobra planety Ziemi. No ja bym nie ryzykowała i strzeliła tę łapkę. Zrobione? Jeśli tak, to wjeżdżamy w ten temat na pełnej, a konkretniej mniej więcej tak.
Jestem na czwartym piętrze. Rekord toru wynosi dwadzieścia trzy sekundy. Czy uda mi się go poprawić? No to jazda. O! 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 A! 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 O Jezu! A! Dobrze było? Jaki czas?
Dzisiaj na tapet bierzemy The Best of z uśmiechniętej Polski. I uwierzcie mi, to co się ostatnio odwaliło, to jest złoto. Tylko takie śmierdzące hipokryzją na kilometr. Głównym daniem tego odcinka jest jedno zdanie, które powinno zostać wyryte na frontonie każdego urzędu w tym państwie z dykty. Autorką jest pani minister Katarzyna Kotula. Wiecie, ta od równości, co to miała nam wszystkim życie ułatwiać. No więc pani Kasia usiadła sobie wygodnie w studiu, poprawiła fryzurę i z rozbrajającą szczerością stwierdziła: To jest dobra dyskryminacja, bo ona wyrównuje szanse.
Ostatnie pytanie od naszego internauty, niewygodne pytanie od internauty, tak się nazywa. Jakie jest pani zdanie o dodawaniu ekstra punktów za płeć w rekrutacjach czy programach naukowych?
Mhm.
Są przykłady, gdzie dziewczynki mają na start ekstra punkty. Czy to jest równość? Czy chodzi o równość startu czy wyniku? Czy pani by się cieszyła, gdyby była pani ministrem z parytetu?
Panie redaktorze, są formy, to są formy, jak rozumiem, dyskryminacji pozytywnej, czyli wyrównywania szans. Nie, jest coś takiego jak dyskryminacja pozytywna, czyli to są programy, które mają na celu pewnie wyrównywanie szans, ale nie znam szczegółów tego, do, do jakiego konkursu czy do jakiego programu się to odnosi, więc trzeba by było sprawdzić, czy to jest kwestia być może albo kierunków naukowych, w których na przykład jest, jednak kobiety są niedoreprezentowane i to w zakresie tego jest to wsparcie.
Dyskryminacji pozytywnej?
Natomiast tak, jest coś takiego jak dyskryminacja.
Szok i niedowierzanie? Oczy jak pięć złotych? Dokładnie tak. Dobra dyskryminacja. Rozumiecie ten fikołek logiczny? To jest tak, jakby ktoś wam powiedział, że istnieje uczciwa kradzież, zdrowy nowotwór albo dietetyczny smalec. Pani minister siedzi i bez mrugnięcia okiem mówi nam prosto w twarz, że dyskryminowanie ludzi jest spoko. Pod jednym warunkiem, że dyskryminujemy tych, których akurat władza nie lubi, albo których historycznie trzeba teraz dojechać. I nie oszukujmy się, w tym momencie maski opadły. Żyjemy w kraju, w którym słowo równość zostało przeżute, wyplute i zdeptane przez tych samych ludzi, którzy mają usta pełne frazesów o konstytucji i prawach człowieka. Pani Kotula, reprezentantka tej wspaniałej, postępowej lewicy, mówi wprost: słuchajcie faceci, sorki, ale teraz wasza kolej, żeby dostać po dupie. I ja bym to może nawet jakoś przełknęła, gdyby to była gra w otwarte karty. Ale spójrzcie na ten poziom hipokryzji. Kiedy mówimy o parytetach w spółkach, o miejscach na listach wyborczych, o tym, żeby kobiety miały łatwiej w biznesie, o, wtedy pani minister jest pierwsza na barykadzie. Wtedy słyszymy o akcji afirmatywnej i sprawiedliwości dziejowej. Ale zapytajcie tę samą ekipę o wiek emerytalny. No właśnie, spójrzmy prawdzie w oczy. Mamy w Polsce system, w którym facet tyra do sześćdziesiątego piątego roku życia, a kobieta do sześćdziesiątego. Statystyki są nieubłagane, facet żyje średnio o osiem lat krócej. Czyli co? Czyli statystyczny polski facet zasuwa całe życie, płaci składki, żeby zejść na zawał rok czy dwa po odebraniu pierwszej emerytury. Czy to jest ta słynna równość? Gdzie wtedy jest pani Kotula ze swoją dobrą dyskryminacją? Czy słyszeliście kiedyś, żeby lewica walczyła o zrównanie wieku emerytalnego? Nie. Wtedy jest cisza jak makiem zasiał. Wtedy słyszymy tylko świerszcze.
Wiek emerytalny powinien być równy?
Nie będzie poparcia dla podniesienia wieku emerytalnego i dla równości wieku emerytalnego, no bo jak mówimy o równości, to właściwie moglibyśmy też mówić o obniżeniu być może dla mężczyzn. Pewnie ta debata kiedyś wróci, bo ona jest nieunikniona, ja to mówię otwarcie i odważnie, ale to się absolutnie dzisiaj z powodów politycznych po prostu nie wydarzy. Moje osobiste przekonanie, jeśli chodzi o O ten drugi postulat, o którym mówimy, bo tam jest, dzisiaj akurat jest tak, że jest obowiązkowa, to znaczy nie ma obowiązkowej służby wojskowej, bo mamy armię zawodową, ale ja uważam, że wiele kobiet chciałoby służyć w wojsku i że taką debatę należałoby także rozpocząć, dlatego że wszystkie te państwa skandynawskie przecież poszły już w tym kierunku. Natomiast nie, nie startowałabym z pozycji obowiązku, tylko i, czyli obligo, a jakichś innych takich rozwiązań tymczasowych, które mogłyby do tego doprowadzić.
Bo w świecie uśmiechniętej Polski dyskryminacja jest dobra tylko wtedy, gdy profitują z niej konkretne grupy wyborcze, a traci ten zły, uprzywilejowany samiec. Ale jakby sama Kotula nie była dla was wystarczająco śmieszna, to spokojnie, bo mam dla was jeszcze lepszy content szefa wszystkich szefów. Do Donalda Tuska. W kraju się dzieje. Drożyzna szaleje, prąd w górę, gaz w górę, ludzie patrzą na rachunki i płaczą. Na granicy dymy, sytuacja międzynarodowa napięta jak plandeka na żuku. A co robi nasz premier? Czy siedzi po nocach i myśli, jak obniżyć inflację? Czy spotyka się z ekspertami? Nie, moi drodzy. Premier Tusk bawi się w influencera.
Słuchajcie, zobaczyłem w necie taki filmik i postanowiłem sam spróbować narysować coś takiego. Pokażę moim wnuczkom i mam nadzieję, że im zaimponuje jakoś. Udało się. I bez łańcucha.
Widzieliście to? Premier rządu Rzeczypospolitej Polskiej w środku kryzysu nagrywa filmik, na którym sobie rysuje. Hehe, zobaczcie, jaki jestem wyluzowany, mam dystansik. Panie premierze, ja rozumiem, że praca stresująca, ale na litość boską. Pan nie jest tiktokerem, tylko szefem rządu. Ludzie nie mają za co kupić węgla na zimę, firmy padają przez ZUS, a pan nam serwuje content dla nastolatków? To jest właśnie ten problem z obecną władzą. Im się wydaje, że rządzenie to jest niekończąca się kampania wyborcza w internecie. Że jak wrzucą uśmiechniętą fotkę na Insta albo narysują mema, to my zapomnimy, że chleb kosztuje dychę. Tusk oddał lewicy, tym radykałom od dobrej dyskryminacji, pole do zabaw ideologicznych, żeby mieć spokój w koalicji. Niech sobie tam Kotula gada głupoty, niech Czarzasty obraża prezydenta, a ja sobie porysuję i będzie fajnie. Fajnopolactwo w czystej postaci. Co sądzicie o tym, co odwala pani Kotula? Uważacie, że tego typu osoby są potrzebne w naszej polityce? Myślicie, że jest ona politykiem, który ma jakiekolwiek sukcesy? Uważacie, że powinni jej oddać jej ministerstwo? Podoba się wam rysunek Tuska? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale. A to ciekawe! Dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba. Do następnego. Siema!